Kochaniutka powiedziała, że dzisiaj mi coś dobrego zrobi. Mówię, kochaniutka, zrób mi kopiec kreta, takie ciasteczko kiedyś robiłaś. A ma spokojnie, kochany, będziesz miał kopiec kreta jak diabli. Kochani, właśnie mam tu kopiec kreta.
I to jaki duży!
No. I mam i kochaniutko. A co my tu dzisiaj robimy?
Dzisiaj to będzie nalewka z mniszka. Dla zdrowotności będziemy w zimie sobie tak pomalutkim leczyć się.
Leczyć się. Kochani, mniszek, szczególnie na drogi oddechowe, do przeziębienia. Rękawiczki wskazane, bo rączki później są czarne, dłonie są czarne.
No. Słuchaj, a ty mógłbyś mi zrywać i przynosić, ja będę sobie tylko tak...
A ja filmuję.
A zobacz. Cyk.
Ja mam zrywać i przynosić.
Tak.
Kochani, chodźcie ze mną, będziemy zrywać i przynosić. Będziemy zrywać i przynosić. Kochaniutka, już biegnę!
Tak. <laughs> O, jaki ładny!
Dobra, dobra. Leniuchowanie leniuchowaniem, idę zbierać. My już jesteśmy dzisiaj po zbiorze mniszka lekarskiego. Kochaniutka już tutaj wypoczywa. Weźmy ją pod światełko. Uuu, jaka zmęczona, kochaniutka. Kochaniutka, jak tam dzisiaj? Zmęczona po tych zbiorach?
Nie. Czekam na ten, kiełbaskę od ciebie. <laughs>
<laughs> Kiełbaskę, na moją kiełbaskę czekasz?
No.
Z grilla ma być? Na ciepło podana?
Tak. Tak, to z ogniska.
Aha, a to już, ale kochani, <laughs> troszeczkę to blisko za blisko. To co mam grillować?
Musimy się
Mam to nóżki dzisiaj? Goronka z grilla?
odsunąć się.
Ja nie próbowałem goronki z grilla, to chyba ciężko będzie ugrillować.
Serdelki.
Serdelki można ugrillować. Kochani,
Nie będę musiała depilować, mnie opalisz.
dokładnie. Pogoda jest piękna.
Ciepło, chociaż właściwie to jest pierwsza majówka od kilku lat na tyle ciepła, wiesz, bo one zawsze były chłodne takie, w tamtym roku, 2 lata temu było chłodno.
Tak. W tamtym roku było zimno. O.
O, jesteśmy, tu mamy łąkę, drzewa już zaczynają się zielenić.
Tu mamy wodę.
Jeszcze nie jest to tak bogata zieleń. Mniszek u nas dopiero zaczął kwitnąć. No piękny, pierwsze są najlepsze na nalewkę, na syropik. Zresztą macie przepisy u nas na kanałach. Po naturze jest przepis jeden, drugi. Niedługo zaczną się pędy sosny, też dobre dla osób, które mają problemy z oddychaniem. W ogóle syropek na kaszel, pędów sosny.
Lepiej zapobiegać niż się leczyć.
Dokładnie, kochani, profilaktyka jest najważniejsza.
Profilaktyka.
Profilaktyka najważniejsza.
Kiedyś była profilaktyka u nas, pamiętasz? W szkołach?
No, raz w roku było prześwietlenie płuc obowiązkowe.
Tak.
Badania okresowe w zakładach pracy były. No służba zdrowia jaka była, taka była, no ale takie były też czasy. A teraz no, z nowych wiadomości, no to tylko tyle mogę wam powiedzieć, że od 1 maja trochę się zmienia. <laughs> Mój klub miłośników <laughs> POChP i różnego rodzaju schorzeń, znaczy szybciej będzie wykończony, dlatego że, kochani, od 1 maja NSZ
Będzie mniejszy? NFZ.
obniża wydatki na nieinwazyjne leczenie domowe chorych na płucka. Także, kochani, ci, którzy mają problemy z płuckami, oj, ciężkie czasy idą. To obniżenie wydatków spowoduje zwiększenie wydatków, bo później wszyscy do szpitala pójdą.
A, tak, a gdzie teraz te 40% przesuną?
No te 40% to chyba przesuną na wiecie, gdzie te pieniądze są teraz przesuwane.
A, to chyba każdy wie gdzie. Dobra.
Ja nie mam jakichś takich osobistych, tylko, kochani, no najpierw to jest nasze społeczeństwo, a później pomagajmy. No nie ma, nie. Ja uważam, że jeżeli dbać, to najpierw dbam o rodzinę, a później mogę pomóc innym.
Sąsiadowi.
Sąsiadowi na przykład, nie? No dobra, ale to nie temat dla nas, my na ten temat się nie wypowiadamy. Jesteśmy nad wodą.
Kawkę wypiliśmy, może byśmy teraz
O, kochaniutki wyssał kawkę, kochaniutka wyssała kawkę.
coś byśmy przekąsili.
Teraz coś byśmy tu napalili się. O, to ognisko zaraz rozpalimy, kochani. A was by się trochę nad wodę. Co jest <laughs> takie troszeczkę z humorem. Kochani, nad tą rzeką dzisiaj jest więcej wędkarzy jak ryb w wodzie. To właściwie to problem było z miejscem gdziekolwiek stanąć. My blokujemy miejsce bezwędkowe. Widzicie, nie ma żadnych wędek. Bo daliśmy sobie takie słowo, że bynajmniej przez kilka lat damy polskim rybkom odpocząć. Mścimy się na rybkach chińskich, norweskich i szwedzkich.
Tak.
W Polsce dajemy odpocząć. Rybki polskie mają u nas po znajomości Tylko ich dokarmiamy.
Tak.
Bo mamy obok wędkarzy, nie będziemy pokazywać twarzy, bo to tego sobie nikt nie życzy. I macie nasze mordy, to wam wystarczyło. <laughs> Cieszcie się z tego, co widzicie. Kochani, a wy teraz idźcie tu hop do wody. O, tam szczupaczki na pewno siedzą.
A później zaprosimy na kiełbaskę.
Tak, szykujcie talerzyki, musztardę, bo mamy musztardę ze sobą.
Mamy.
Może zabraknąć, tak więc jak ktoś sałatkę tego, to sobie idźcie sobie do kuchni naszykować. To jest dzisiaj właściwie skierowane dla tych, którzy pozostali w domu z takich czy innych względów. Dla was to powietrze, tutaj pokazujemy tą wodę. Nie każdy może sobie śmigać. Jedni pracują, drudzy po prostu nie mogą wyjść. Pozdrawiamy wszystkich. No i tych, którzy się gdzieś tam byczą nad wodą, czy w lesie, czy gdziekolwiek na łonie natury, też ich pozdrawiamy. No nie, no oczywiście wszystkich.
Tak.
Idziemy palić ognisko. A wy tutaj posiedźcie sobie trochę nad tą wodą, ok? No, kochaniutka, to już domowe ognisko rozpalone.
Trochę osmolić go.
Tak, musisz dezynfekuj.
Tak. Teraz kiełbaska.
Ja już kiełbaskę mam nabitą tutaj.
Uwaga.
Uwaga, kochaniutka teraz.
Idzie.
No. Kochani, no, nabijajcie kiełbaski szybciej, bo tu jest dużo miejsca. Wszyscy się zmieszczą. Ja nie widzę problemu, wszyscy się zmieszczą. Jak ktoś ma tam miejsce w koszyczku, to niech jakiś trunek też tam włoży jeszcze. No, to szklaneczkę ze sobą wziąć. Kieliszuniu, jak ktoś woli. O. I tak, kochani, wypoczywamy w majówkę. Nad wodą, z przyrodą.
Nie za daleko siedzisz od tego ogniska?
Nie, dobrze siedzę. Kochani, ja wiem, że ty byś chciał jeszcze bym jajka przywędził. Dobrze, o.
Kiełbaski stykają? Nie, nie wolno, żeby się stykały kiełbaski.
<laughs> Jak ktoś zdąży, to
Tak, tak, kochani, to jest miejsce. Kiełbaska, kaszanka, boczek. Wszystko tutaj dawać, dawać, papryczka, jak ktoś jest jaroszem, warzywa bardzo dobre są właśnie z ognia.
papryczka. A Jezu, opaliłam sobie.
Nóżki opaliłaś, dobrze to?
Nie depilowałam i poszła.
To dobrze, to nie będziesz musiała wydawać na jakieś...
I poszła.
Bo ja miałem się dzisiaj wygolić, nie? Mówię, już taką maszynkę mam tępą, to w sam raz się będę mógł pomścić troszeczkę na tobie.
No tak nad ogniskiem wyżej.
Mhm.
Nie nad całym ogniem.
Jakby w razie co, to tu mamy wodę, żeby się schłodzić.
<laughs>
Dobra, kochani, śmigajcie do lodówki. Wyciągajcie, co tam macie. I chodźcie tutaj do nas.
Zabawimy się.
Dopóki jest żar.
Moja jakaś taka dziwna ta kiełbasa, zobacz.
Jaka dziwna.
Zobacz z lewej strony.
No bo ty większa, po prostu twoja jest większa, no.
Co to? Ale zobacz, jakoś tak ją wybrzuszyło, nie wiem.
Sama wybierałaś tu, no. No tak bywa, no nie ma dwóch takich samych kiełbasek.
O, się ładnie jara.
Pamiętam kiedyś, dawno, dawno temu, jak pracowałem na kopalni, wyjechało się z dołu do łaźni i w łaźni górnicy robili tak zwaną ciufcię. To znaczy jeden drugiemu mył plecy i takie wężyki były poustawiane. No każdy sobie starał być na końcu tego wężyka, ale z tyłu też ktoś stał, nie? Dlatego wiem, że nie ma dwóch takich samych kiełbasek.
A kto umył plecy temu ostatniemu?
Nie, zamykał się wężyk. Pierwszy mył ostatniemu.
A.
Nie, uczciwie, kochani. Bardzo uczciwie. Każdy był narażony, że z tyłu ktoś stoi. <laughs> Każdy uważał, że mu mydło nie wypadło. <laughs> No dobra. Jakoś to się przeżyło. A teraz mi po kopalni tylko pozostałość została.
Może coś ja poszukam jeszcze jakiegoś drzewka, bo jakoś tak szybko się wypaliło?
Nie, dobrze jest.
Nie, nad takim żarem, nie?
Dobrze. No żalem, tak. Żal mi się, żal. No. Dobra, a ja myślę, żeby teraz wszystkich tutaj do wody rzucić <laughs> na chwilę. Idźcie popływać, kochani, idźcie popływać, bo ten moment kulminacyjny, kiedy będziemy zajadać, wiem, że będzie was denerwował. Szczególnie tych, którzy w swoim M1 czy M3, M2, a ostatnio w Warszawie słyszałaś?
O. Co?
7 metrów kwadratowych mieszkania na sprzedaż.
A, słyszałam.
No to już jest takie, wiesz.
Nasz kojec dla pieska jest większy.
No i to też jeszcze ponoć chyba za mały jest. Metrażowo. Oj, nie mówmy głośno.
<laughs>
Nie mówmy głośno. No, nasz piesek dużo lata sobie luzem także.
O!
A, pociś się.
Wytapia się, poci. A twoja nie.
Nie, moja się nie, moja jest chudziutka.
Moja jest bardzo chuda.
To u mnie to już wyleci.
Tak, u ciebie się wytopi tłuszcz. Wiesz.
O no, to widzisz, to będę miała beztłuszczową. To taka dietetyczna kiełbaska będzie.
Zresztą, kochani, co tu dużo mówić, tłusta czy nie tłusta, kiedyś lekarz rodzinny powiedział na mnie ten gruby. <laughs> Kochani, trochę wiedzy, jeszcze tym bardziej lekarz powinien wiedzieć, że <laughs> nie ma ludzi grubych. Nie ma ludzi grubych. To się trochę inaczej mówi. Jeżeli lekarz, to... Ale to dobra, nie wracajmy do tematu.
Mamy fajne ognisko.
Tak jest, nie smućmy się.
1 maja.
1 maja, majóweczka.
Majówka zaczęta. Widzisz, moje fajnie się wytapia.
Kiełbaski się robią.
Teraz leci na drugą stronę. Zobacz, jaka przyrumieniona.
Mhm. Dobra, bo ty masz fajniejsze ciepło.
A no, to idź.
Idę pod ciebie. Idę. Nie tylko ja będę na tobie. Cały czas ja na tobie, ja na tobie. <laughs> Idę trochę pod ciebie tutaj, tak jest. <laughs> No, bo mi już ręka zdrętwiała, kochani.
To daj, bo trzymam ci.
Potrzeba, ja sobie pofilmuję tutaj troszeczkę.
O, twoja już się poci.
No, tylko niech mi nie spoci się do ogniska. No jest kiełbaska.
Widzisz, jaki ładny. No twoja taka ładna, kształtna, moja taka ciulata.
Słuchaj, sama wybierałaś.
Brzydka.
Ocencie, czy jest brzydka.
No to...
No bo z jednej strony odymiła się, z drugiej strony nie.
<laughs> Ale to samo wyjdzie.
Tak jest. Oj, za chwilkę nie będzie jej.
<laughs>
To obok mamy wędkarzy. Nie będziemy pokazywać wizerunku wędkarzy, niech sobie tam łowią. My i tak żeśmy rybkom powiedzieli, że są wędkarze, żeby uważały.
O, bąk. Ale nie ja, nie.
Od dzisiaj, od 1 maja można łowić szczupaki, tak?
Tak, dzisiaj tak.
Tak. Już dzisiaj można. Szczupak. No on się trze w zasadzie w lutym, koniec lutego. Ale trochę mu trzeba dać odpocząć. To w tej rzece jest i szczupak, boleń.
No weź bolenia złap.
No. No ja tutaj w tej rzece dwa razy złowiłem dużego bolenia. Ty w tej Śmienicy złowiłaś.
Tak. A, to na Bugu tego dużego złapałam.
Mhm.
Trochę dymku.
Ale sumy są tutaj. Szczególnie my jesteśmy teraz w takim miejscu, gdzie jakby ktoś chciał sobie przyjechać i tutaj na tym ognisku pogrillować coś, to jesteśmy na takim miejscu, gdzie Tyśmienica wpływa do Wieprza.
Zresztą zobaczycie na koniec filmu troszeczkę zdjęć takich z góry, jak to wygląda. No jest sympatyczna miejscówka, jest po przeciwnej stronie. Tam po drugiej.
A, tu można całe lato stać.
Tak jest. Tam jest dość dużo miejsca. Kłopot jest tylko dojechać z wiosny, bo jest mokro. A tam jest sucho, nie ma problemu. Tak zwane ujście Tyśmienicy do Wieprza. Bardzo fajne miejsce. Nie tylko dla wędkarzy, ale w ogóle, żeby przyjechać odpocząć. Praktycznie nie słychać tutaj nic przemysłowego. Do 19 jest ile ze 2 km, nie? Także spokojnie macie ciszę. Jedynie jest plaga <laughs> bobrów, ale to z nimi się da żyć. One tutaj w nocy potrafią trochę pokrzyczeć. A takie rzeczy w nocy robią. A muszą robić, bo ząbki rosną, kochani. Ząbki rosną i oni muszą te ząbki ścierać. Kochaniutki już starł ząbki swoje. <laughs> Już nie musi ścierać. Także jak coś gdzieś widzicie pogryzione, to nie moja robota. Przechodzimy do kiełbaski. A ja widzę, że chyba ci zabiorę, bo do końca ci nie ufam, kochaniutka. Powiedz mi, no po co myśmy tą doniczkę wzięli, bo nie mogę załapać.
<laughs> Proszę. No kwiatki.
A, ty. <laughs> Kwiatki.
<laughs> Kwiatki. Tylko jeszcze nie urosły.
O, to mi kochaniutka kiełbaskę podwędziła trochę, a jeszcze mało, jeszcze trzeba do ognia ją dać. Dobra.
To przytulaj się tu do mnie.
No to ciebie się przytulę, tak. Ja się przytulę, a ty skorzystasz z okazji i mnie obrócisz.
Ach, się rzuciła rybka.
Tak, słychać, co chwilkę gdzieś szczupak się rzuci, boleń. No i <clears throat> zmieniamy miejscówkę, kochani, zmieniamy.
Gdzie jedziemy?
Kiełbaska zjedzona, kawka zrobiona, wypita.
Bardziej ustronne miejsce, bo tu się zagęściło.
Jedziemy trochę bardziej intymne, tu wędkarze tutaj, kochani, wędkarz koło wędkarza, wędkarz koło wędkarza, no to się nie ma co dziwić, jest majówka. Się mają czas.
Oj, zapałki tu.
Pogoda jest wyśmienita. Ponoć rybki nie chcą współpracować za bardzo z wędkarzami, ale przecież czy to o to chodzi? To chodzi o to, żeby tego króliczka chyba tylko gonić, a niekoniecznie go złapać.
Gonić, tak jest.
Kochani, my tak samo nic nie będziemy łapać, my będziemy tylko gonić i lecimy dalej. I kochani, do przodu i do przodu.
Tylko nie prosto, nie, nie, skręć trochę.
<laughs> A tutaj takie miejsce, wiesz, rozlane mocno.
Zobacz. No.
Tu zabiera ten brzeg co chwilę.
Mhm.
My pojedziemy w prawo.
Tak?
Tak.
Aha.
No tak, mieliśmy bardziej ustronne miejsce.
Tak. Pokażemy wam jeszcze dzisiaj, żeśmy się już niby żegnali, ale kochani, jeszcze wam pokażemy jedno fantastyczne miejsce. Ono będzie w tym roku, będzie teraz naprawdę piękne, ale to nie uprzedzajmy faktów. Na razie nie wiem, czy się uda dojechać.
A ja znam to miejsce?
Znasz! Nie wiem, czy uda się dojechać.
Wow, wow.
Próbujmy. Bo tu tak troszeczkę może być bardziej ciężki teren. Och, kamper nie jest do jazdy w terenie, nie nasz kamper. Chociaż my jako możemy nazwać, że to taki przełajowy.
O to chodziło, to jeszcze kawałeczek.
To jest tak na tyle fantastyczne, że jest takie mokradła, są mokradła, tam dalej są duże bagienka i jest masę zwierzyny.
Mhm. Tak.
Od różnego rodzaju węże, no zaskrońc, tu jest królestwo zaskrońca.
O, jest trochę wody. Tak, tak.
Łosie ładnie tutaj sobie mają gdzie schować i mają ciszę.
O, jak fajnie.
Fantastyczne miejsce.
A nie wiedź tylko mi do wody.
Nie, nie, nie będę się tutaj topił, nie.
Mhm.
Warto było, kochani?
Warto było.
Pójść.
Jak fajnie tam jest. Ale nie słychać kumaków jeszcze.
No później wieczorem będzie słychać.
No.
No, tutaj kumaki są. Fantastyczne miejsce.
Mhm.
On później latem, jak tutaj zielono się zrobi, grunt, żeby woda się utrzymała, bo jak wyschnie, ostatnie lata lubi latem wysychać to wtedy ginie bardzo dużo.
Tak, tak, tak. Fajne te kępki takie są. No, trochę śmieci narzucali tu z brzegu. Ech. O, tu. No i tu kończy nam się. Zaczyna się wioska.
I mamy kozy,
A mamy kozy, berezy.
mamy konika.
Konika. A.
No to młode, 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 młode. Mamusią chyba ona.
No.
Młode kózki.
Ta duża się boi.
No.
Uważaj na tego konika, nie przestraszyć go.
Nie, nie przestraszył, spokojnie.
Oj, konik, nie, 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 konik. Dzień dobry, konik.
Dobra.
Po krzakach pojechaliśmy, żeby koło konika tylko nie jechać.
No. Nie straszyć go, bo to nie wiadomo tutaj.
No.
Teraz kiedyś to konie jeździły gdzieś po mieście, nie? A teraz jak ktoś ma konia na osi, tylko dla pasji. Hobby.
No dobra, to idziemy, szukamy miejsca na nocleg.
Jedziemy na następną, tak, jest miejscóweczka na noc. Na razie, bajo, kochani.
Bajo, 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 bajo.